Dzień dobry wszystkim, kolejnego pięknego poranka. Ewa się szykuje, a ja muszę wyskoczyć po kawę, bo wiecie co? Tak żeśmy to zorganizowali, właściwie nie zorganizowali, że się okazało, że kawa nam się skończyła. No oprócz tego <clears throat> przydałoby się ogolić, więc też jakieś ostrza by się nowe przydały. Także lecę sam do Angkor Marketu. I tak zaczynamy nasz poranek. Ja już pod starym Angkor Marketem dojechałem. Tam stoi maszyna. Ale tak pokazuję wam taką pogodę. No dzisiaj takie zachmurzone niebo. To nie jest gorąco. Zobaczymy, jak będzie w ciągu dnia. Ale mówię, będziemy coś tam na pewno wymyślać, mam nadzieję. Szczególnie, że to dziś jest tłusty czwartek. No pączków to ja pewnie tutaj nie dostanę, chociaż mógłbym zobaczyć, mógłbym zobaczyć. Myślę, że się nie uda. Czekajcie. Są ciastka, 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 ciasteczka. Ale pączków to ja nigdzie nie widzę. Także pewnie zorganizujemy coś z sąsiadami na później i będziemy jakieś plany tłustoczwartkowe mieli. No a teraz lecę kupować. Już chyba nie będę wam pokazywał zakupów. Zakupy zrobione, można wracać do domu. Jeszcze sobie tylko popodziwiam moją, naszą, przepraszam, Ewa będzie miała pretensje, że powiedziałem moją. To jest nasza dziecinka. Nasza dziecinka, która właśnie, właśnie zabiera mnie do domu. A ja lecę. O, aha, dobra. Potrzebuję dwie ręce. Trzymajcie się. No nie będę czarował, nie będę czarował, ale powiem wam, że tak dzień bez kawy to się dziwnie zaczyna jakoś. No, ale człowiek gapa zapomniał, że się skończyła, to trzeba było lecieć.
Postanowiłam umyć podłogę. I tak sprzątam, sprzątam. Patrzę się, co to jest. A to słuchajcie, to Zylu. I tak się ucieszyłam, że stwierdziłam, że muszę mu wody polać. Niech sobie napije się chłopak, ale coś siedzi nieruchomo teraz. Widzę, że ogon chyba mu zaczyna odrastać. Spróbuję bliżej podejść. Ale nie wiem, czy się nie wystraszy, nie ucieknie. No, już się patrzysz na mnie. Nie bój się. Nie bój się, ja ci nic nie zrobię. Idź do wody. Napij się wody, nie bój się. Fajny jesteś, wiesz, tylko taki trochę dziwny bez tego ogona. Widzisz?
No. No idź się napić tę wodę. Do kupienia właśnie na skuter. No idź się napić. No idź. No nie bój się, co tak się boisz. Nie bój się. Śliczny jesteś, tylko czemu teraz do mnie idziesz? No właśnie. O, o, o. O, o, o. Poleciał. Dzisiaj jest tłusty czwartek. Z naszymi nowymi znajomymi i z sąsiadami postanowiliśmy pojechać sobie świętować ten dzień. Znaleźliśmy wcześniej fajne miejsce i chcemy ich wszystkich tam zabrać. Jak się przedstawia nasza tradycja, należy zjeść coś tłustego, coś olbrzymiego, żeby mieć powodzenie w przyszłym roku. Jak to się będzie miało do tego, to zobaczymy wszyscy. Zostajcie z nami. Czekam teraz na Alana. Już nasza ekipa powinna się powoli zbierać. Za 4 minuty my też schodzimy i lecimy od razu na miejsce. Więc zostajcie z nami. Dziękuję. Gotowy?
Gotowy, gotowy, myszko.
Do drogi.
Znaczy prawie że gotowy, już.
Szybko.
Już, żebym zabrał ze sobą wszystko po prostu, bo to
No to zbieraj kluczyki, tutaj masz.
wiesz, że będę się 10 razy wracał po prostu.
Czekam.
Kaski mamy na dole, prawda?
Tak, nasza wyprawa nie będzie długa, ale na pewno będziemy potrzebowali jakieś pół godziny, żeby dojechać na miejsce, prawda?
No. No, damy z pół godziny, spokojnie, z pół godziny.
No. Czekamy na ekipę. Jest punkt czwarta. <laughs> Pewnie korki na mieście. <laughs>
Gdzie my jedziemy?
Ja mam nastawione wszystko. Chcesz mój? Znajomi przyjechali, a myślałam, że przyjechali właśnie tym autem, co tutaj nadjeżdża.
Ten też zakręcił tu wózkiem tu.
Jedzie pan, jedzie. Fajne koszyczki ma.
Head northwest, then turn right.
Fajne są, no. Jesteśmy na wsi, pan ma taki fajny instrument.
Nie wiem, czy będzie grał, czy nie. Tutaj widzę, że z wężej skóry są bębny i takie instrumenty, ale nie mam pojęcia, jak to się gra. How do you play on it? Okej, czyli to takie właśnie. Thank you. <laughs>
O, i
I jesteśmy na ciasteczkach, ale na to przyjdziemy. Są naprawdę gorące. Tak, aż paruje z nich. Pachną niesamowicie i przyjdziemy na nie później. Jak zjemy na razie coś. To są właśnie te ciastka palmowe, które są robione z owoców palmy, z mąki ryżowej, z cukru palmowego. Trochę mleczka kokosowego jest dodawane i tutaj są właśnie jeszcze do tego dodawane, mogę powiedzieć, że proszek do pieczenia tak naprawdę. A historia tego jest taka, że ktoś dawno temu, legenda głosi, że jeden pan zostawił owoc palmowy zgnieciony razem z mąką ryżową. Zostawił to na kilka dni. Po kilku dniach przyszedł i zauważył, że coś się z tym dzieje, że zaczyna fermentować. Po upieczeniu okazało się, że smak jest bardzo dobry, więc zaczął ulepszać. No i takie cuda są teraz. Właśnie wbijamy się komuś chyba na podwórko. No zobaczymy.
No może się na podwórku wbijamy, ale zobaczymy. Najwyżej nas pogonią.
Ale tak wygląda na drogę po prostu. Na zaplecze. Fajnie tu jest. Patrz.
Ale super.
<laughs>
Przynajmniej możemy zobaczyć od zaplecza dokładnie.
Od zaplecza. <laughs> Ale miał głośników, co?
O Jezu.
Ponastawianych. Kurczę.
No dyskoteka niezła.
Ja mówię, no.
O patrz, jakie fajne. O, jakiś.
Kuraki, no. Ej, fajnie tu jest.
No. No to taka wieś, jak my byliśmy.
No.
Jesteśmy na wsi.
To na takiej byliście?
No jesteśmy na wsi.
No, my tak mieliśmy.
Fajnie.
Tak mieliśmy, Krzyś, nie? I jeszcze pola ryżowe.
No i tak sobie żyją, o. Tam sobie obok przez ten. Nie wiem, czy nagrałam pralnię.
No właśnie, i to jest...
No. No i to właśnie, to jest właśnie takie. Tak.
I to jest właśnie problem z tym, co tutaj jest, bo oni nie odczuwają takiej potrzeby, żeby...
Tak, żeby ogarnąć, żeby coś zrobić sobie, wiesz, lepszy dojazd, chociażby, nie? Płacisz?
AB? It's 10,000, yes?
Właśnie wiesz co? Tak. Zapłaciłeś?
Tak, a chcesz jeszcze? To dawaj co.
Ach, no chciałam, wiesz co? A chciałam takie spróbować jeszcze.
How much is it?
How much is it? 5000. A.
5,000. Ok, coś jeszcze chcesz?
Nie, na razie tyle. Chcę zobaczyć, spróbować tamte jeszcze.
That's 10,000.
Tutaj mamy suszone, to jest drzewo chlebowca. Tutaj jest z sezamem coś. Właśnie będziemy próbować dokładnie, co to są za ciastka, bo nie wiem, nie próbowaliśmy jeszcze. A następnym razem skuszę się na te właśnie, na te tutaj. No i oczywiście suszone owoce, suszone banany.
Okay. O
Do wyboru, do koloru. Pokazać właśnie, to jest aktualnie robienie ciastek. Czyli panie układają tutaj liście bananowca. Tak, tak. Tam mają kremy, ciasto gotowe. Pani próbuje, czy jest dobre. <laughs> No i oczywiście tutaj mamy więcej naczyń, które już są poustawiane i gotowe do wyrobu. Tutaj pani miesza. Ciasto jest bardzo żółte. Tak, a tutaj jest krem. Krem i tutaj jest oczywiście w dzbankach już gotowy. A żeby było ciekawiej, tutaj pani ma taką butelkę z dzióbkiem i nabija je po prostu tak jak nasze pączki. Ślicznie to wygląda. Pani napełnia wszystko. Tak, z dzbanka. A tutaj obok pani wypełnia ciasto kremem. Czyli praca taka zbiorowa.
A ja idę zobaczyć, co pani tutaj robi, gotuje. Tutaj ma być otwarta niedługo restauracja. Ooh. What is it?
ម្ដេង
Curry? Curry?
Cambodia ម្ដេង
Okay, and that one?
No, palm.
Pam.
Yeah, palm.
Okay, I will find out on the, give me a second, please. Pan powiedział, że to jest brązowe mięso. Będziemy drążyć dalej temat. A masz tutaj restaurację?
ហើយនៅ ទីនេះអ្នកមានភោជនីយដ្ឋាន។
ហើយ
Can we eat it? No. <laughs>
No, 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 no it.
No, not it.
No.
Nie, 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 jeszcze nie gotowe.
Cake, cake the palm. The cake.
Like, for the cake.
Yeah.
This one is for the cake.
Yeah. Cake the palm.
Oh. No tak, i ponieważ się nie dowiedziałam niczego, idę jeszcze raz. I dajcie mi znać, co to może być. Jest trawa cytrynowa, galangam i liście kafiru. A pani coś gotuje. Pani gotuje coś takiego i nie wiem, co to jest. A dowiedzieć też jakoś nie mogłam. Dowiedzieć się nie mogłam. Alan znalazł sobie pracę nową. Szybciej!
Szybciej!
Czekaj chwilkę. Szybciej! Dobrze, dobrze. Wystarczy. Jeszcze.
Ludzie!
Szybciej! Alan, szybciej!
Ludzie, to jest robota!
Zapytam się, czy ma pracę dla ciebie.
Ty daj spokój.
Masz pracę dla niego?
អ្នកមានការងារសម្រាប់
បាទនេះជាត្បាបាទនេះជាត្បាល់កិនមួយទៀតក្តឿង
Tak, to kolejny pieprzowy żart.
Żart.
<laughs> Okej. Thank you. <laughs> Czyli zrobili sobie żarciki. Z kogo? Z Alana. No i tak, i nigdy nie wiesz, kiedy z ciebie lokalsi zrobią sobie żarcik. Patrząc na to, co się wydarzyło Alanowi, to mówię, trzeba być czujny. Trzeba być czujnym z każdej strony.
Tutaj praca wre, a kociołki się gotują. Naturalne drewno się pali pod spodem. Tutaj są kociołki wstawione do wody i wszystko na parze się gotuje. Myślę, że jakieś 15-20 minut i wszystko będzie gotowe. No i patrzcie, co tutaj się dzieje. Przepiękne ciastka. Wspaniałe, gorące, cudownie pachnące. W domowym sposobem upieczone na parze. Przepięknie. Tutaj przyjechało drewno. Tam wstawiają ciastka. To uciekamy, nie przeszkadzamy. Fajnie, co? A tutaj jeszcze co ona tutaj robi? Aha. Fajne, co? Chłopaki pakowują drewno, układają pięknie tam, żeby było gotowe do podrzucania. Sorry. Thank you, Okon. Thank you. Bardzo mili ludzie. I zawsze tutaj wracamy do nich tak naprawdę. Jak tylko jesteśmy, to właśnie do tych, nie?
No i widzicie, tak spędzamy sobie wieczór z polskim towarzystwem, nowymi youtuberami i sąsiadami. I jakimiś dziećmi, które przyszły, a właściwie dzieckiem. Tam siedzi obok jakiś pan, ale się do nas nie przyznaje.
Może tata dziewczynki. Widoki mamy wkoło siebie. Poczekajcie Państwo, poczekajcie, poczekajcie. O, jest! Jednak się skusimy na golonkę, co?
Problem z siedzeniem chyba, nie?
Ja nie wiem.
Gdzie?
Musimy najpierw wyczaić, czy są siedzenia.
Aha, bo to...
Jeden stolik tylko chyba.
A to jest do tego? To jest ta sama? No to będziemy sobie zamawiać jakieś.
Aha, bo to nie jest ta sama restauracja.
Yeah, I think we'll take this. Okay.
Czyli tego lepiej nie jeść, tak?
Tego lepiej nie.
Chyba jakieś jelitka.
Albo siusiaki tam czegoś.
Takie małe?
Przed wzwodem.
Po pieczeniu skąd wiesz, jak to wygląda? Ty lepiej wiesz, co ty rób. Ty lepiej wiesz. Już się jaka szczęśliwa. O, jaka szczęśliwa.
Mamy takie hardkorowe jedzenie. Jemy teraz golonki. Prawdopodobnie są bardzo dobre. Jeszcze nie spróbowałam. Jest sałatka, golonka, no i tam jest komplet sosów. Także zabieram się za jedzenie też.
No i wieczorem nadszedł czas pożegnań. Załoga się rozchodzi. Żegnamy, alleluja, Chyba o parę piw za dużo było.
Dobra, chyba już było wystarczy. Na razie tam.
Za dużo piwa było.